Cześć, tu Mamik, zapraszam na świąteczną topkę, czyli takie jakby podsumowanie roku yy, planszówkowego. Co grałem, co mi się spodobało, co tam gościło na stole, yy, co zapamiętałem w ciągu roku z takich rozgrywek, które gdzieś tam utkwiły w pamięci z tych lepszych gier. A więc zapraszam. Pierwsza gra to Kooperacja, czyli Loop, u nas to bodajże pętla była. Gra, w której będziemy tutaj sobie walczyć. Mamy taką fajną e, piramidkę, taki dice tray powiedzmy na środku. Komin, ja na to mówiłem, gdzie wrzucamy kosteczki, one wypadają w trzy, w trzy różne e, krainy. E, bardzo sprytna gierka, gdzieś tam macie filmik, jak w to grać na, na kanale. E, kooperacja z takim pseudo deck buildingiem, troszkę pomieszane, fajnie graficznie to wszystko wygląda. Następna gra to Budowa Zoo, czyli Ark Nova, gra, która dosyć szybko się wbiła w pierwszą dziesiątkę B G G, ale to tam na innym filmiku Wam e, przedstawię, jak to tam wygląda. Tutaj, e, jeśli chodzi o Ark Novę, to w wersji solo w tą topkę wrzucam. E, solo mi się najlepiej w tą grę gra, praktycznie ta gra nie ma interakcji poza tam delikatnym podbieraniem kart i jakiejś tam zależności. Ale dla mnie nie ma różnicy, czy gram w czterech graczy, czy gram solo. Solo mi się przyjemniej gra, bo mam taką presję wyścigu. Gra polega na tym mniej więcej, że budujemy sobie zoo z kart, musimy umieszczać zwierzaczki, plus tam troszkę się kombuje. Następna gra to gra Vita Lacerty, czyli On Mars tym razem. Gra, którą sobie odświeżyłem, dosyć często ogrywałem, po to, żeby zagrać ten dodatek Alien. Niestety nie udało mi się zagrać, gdzieś tam Lidkę wciągnąć z, z braku czasu, ale w przyszłym roku postaram Wam się powrzucać e, praktycznie wszystkie gry, które mam Lacerty. Gdzieś tam pod choinką już jest maszynka podgodowa, także On Mars tutaj e, zagościł dosyć często na stole. Niestety dodatek nie udało mi się, pewnie w przyszłym roku jakoś go mi się uda rozpakować i Wam zaprezentuję. Kolejna gra w porównaniu do On Mars jest bardzo prościutka, jest to Mgła nad Carcassonne. Bardzo przyjemna gra w solo, bardzo mi się przyjemnie gra. Do tego Lidce też się spodobała ta gra. Nowość, ale już tak bardzo zagościła na naszym stole, praktycznie do kawy ją gramy, kiedy mała śpi. Ja polecam Wam sprawdzić tą grę.
Następna gra to gra o cywilizacji, troszkę specyficzna, bo jest to gra z Spielworxxa, Avengentes, gdzieś tam macie filmik nawet nagrany. Ja tutaj bardziej ogrywałem w tym roku ją w wersji solo, a bardziej przyjemnie się gra, takiej gra, gdzie budujemy sobie troszkę silniczek, zarządzamy tutaj naszą cywilizacją. Fajny pomysł na gierkę, sprawdźcie sobie filmik, jak ona wygląda, a gdzieś tam solo na pewno się pojawi na kanale. Kolejna gra to przeróbka fotosyntezy, gdzieś tam mi się udało w końcu ją zagrać w fizyczną wersję, która jest dosyć ładnie wydana. Fajnie się grało. Więcej partii mam oczywiście na B G A zagraną, ale jeśli zagrałem ją fizycznie, mogę ją wrzucić śmiało w tą topkę, bo tutaj chciałem umieszczać gry, które zagrałem fizycznie. Przyjemna gierka, choć solo mi się najbardziej podobało. Na cztery osoby troszkę mi się dłużyła, ale i tak jest dosyć przyjemna gra. Każdy sobie ma swoją planszę, sobie coś tam buduje. Na końcu porównujemy wyniki, bo gdzieś tam te karty, które odkładamy na bok, które będą nam punktować tutaj te krainy, są dosyć ważne. A więc Evergreen. Kolejna gra to już praktycznie klasyk, wzorowany na troszkę Terra Mystice. Są to Klany Kaledonii. Gra, w której będziemy sobie budować, rozprzestrzeniać się, zarządzać naszą tutaj taką małą produkcją. Będziemy produkować mleko, przerabiać to na sery. Owieczki będziemy mieli mięsko. Też liczą się najdłuższe połączenia. Bardzo przyjemna gra, fajnie działa rynek. Tutaj jeśli gramy na dwie osoby, my sobie dorzucamy tą kostkę z wariantu solo. Polecam Wam sprawdzić. Gra jest także na B G A, jeśli chcecie sobie zagrać w nią. Kolejna gra to Age of Steam. Ta druga wersja, czyli ta Deluxe, odświeżona, malowana przez Iana O'Toole. Gdzieś tam na kanale macie wersję solo. Zapomniałem, że Wam nie, gra, nie nagrałem wideo instrukcji i czegoś tam o niej nie opowiedziałem. A więc gra, w której będziemy sobie tutaj zakładać firmę kolejową. Będziemy starali się jak najlepiej dostarczać kosteczki do wybranych miejsc, miast, znaczy się w danym kolorze. Chodzi o to, żeby jak najwięcej tych kosteczek minęło różne miasta, żeby jak najlepiej zapunktować za to. Sprytna gierka, fajna, na pewno w przyszłym roku Wam wrzucę na kanał. Kolejna gra to także klasyk. W Polsce będzie się nazywała Władcy Ziemi bodajże. Gra, w której będziemy sobie tutaj e, posiadali jeden gatunek zwierząt, ptaki, e, ssaki, płazy, pajęczaki. E, gra, w której mamy pion akcji, gdzie będziemy się wystawiać w zależności co chcemy zrobić w danej akcji.
W danej turze będziemy sobie po kolei kłaść na zmianę te piony akcji, po to, żeby później rozpatrywać to w jak najbardziej korzystny dla nas sposób. Mamy mapę, e, taką jakby krainę, gdzie musimy się dostosować do panujących warunków, czyli do jedzenia. W zależności jak nam się to uda, możemy mieć dominację, czyli mieć najlepiej przystosowany gatunek, bądź możemy dominować na kafelku, czyli mieć najwięcej ilość tam naszych, naszego gatunku. Wszystko po to, żeby albo brać karty, które będą nam tutaj boostować dosyć mocno naszą rasę, bądź zmieniać jakieś warunki na planszy, bądź punktować z kafelka, jeśli mamy tam przewagi. Wszystko to fajnie działa, dosyć sprytna gierka, dosyć dużo będziemy tutaj się głowić, myśleć, często się zmienia. Dosyć mocno trzeba się skupić na tej grze. Gdzieś tam udało mi się zagrać wersję Marine, czyli tą wodną. Ta nie za bardzo mi się podoba na tą chwilę. Mam nadzieję, że jeszcze kilka razy mi się uda zagrać w nią, żeby się przekonać może do tego. Tam mamy ciut inny ten pion akcji, który kładziemy i wykonujemy, nie tak jak tutaj, że kładziemy sobie i na koniec dopiero będziemy wykonywać akcję. Ale gra bardzo przyjemna, tylko że w pełnym składzie na dwie osoby ta gra nie za bardzo działa dla mnie. A więc trzecią grą w tym roku jest Findorff, czyli gra Friedemanna Friese z tegorocznych targów Essen. Gra, w której będziemy sobie odbudowywać jego rodzinne miasto. Gra, którą mamy silniczek, gdzie będziemy sobie po kolei jechać akcje, będziemy je rozwijać, będziemy starać się jak najlepiej punktować karty, bo karty są dosyć ważne, praktycznie głównym elementem tej gry. Bardzo bym chciał, żeby każda gra, tak jak Friedemanna Friese, była ogrywana u nas. Gra, którą kupujemy dzisiaj i dzisiaj w nią praktycznie gramy. Bardzo przyjemna, praktycznie te gry również Lidce się podobają, dlatego stąd też są ogrywane. Tryb solo także jest fajny, przyjemny. Gdzieś tam na kanale macie coś więcej o niej. Kolejna gra to Squaring Circleville. Gra o mieście w Ohio, które było zbudowane na zasadzie takiego kółka od ratusza. Ludziom się to nie spodobało, później było przebudowane. Gra Spielworxxa, czyli dosyć specyficzna. Gra, w której mamy tryb solo, jest sprytnie zrobiony, bo mamy każdy kolor gracza ma inny tryb solo. Po drugiej stronie planszetki mamy tam pokazane, jak się tym automą, takim botem gra. Czyli możemy praktycznie grać z trzema botami, tak jakbyśmy grali na cztery graczy. Bardzo przyjemna gra. Oczywiście jest rondel, w którym będziemy się poruszać, brać odpowiednie kostki. Mamy tam oczywiście akcje, co łamią te zasady, wszystko po to, żeby później zacząć punktować, dokładać te kosteczki, rozbudowywać, odbudowywać to miasteczko. Dosyć przyjemna gra. W przyszłym roku pewnie Wam wrzucę na kanał, jak to wygląda.
Numer jeden w tym roku jest to gra Carnegie, czyli gra, którą Wam pokazywałem gdzieś tam na początku, jak jeszcze była w kampanii Kickstarterowej. Jak widzicie, gra we folii, ale to nie dlatego, że w nią nie grałem, po prostu grałem wersję sklepową, która przyszła bodajże dwa czy trzy miesiące wcześniej niż ta K S-owa. Gra, w której będziemy sobie wysyłać ludków do biura, ustawiać ich do pracy. Później oni będą wędrowali na planszę po to, żeby później znowu z niej wracać. I tak praktycznie w kółko, by można powiedzieć, w skrócie. Ale oczywiście są tam zależności, bo jak wracają, otrzymujemy bonusy, później musimy znowu ich wysyłać do tych biurów, znowu zatrudniać. Do tego mamy dotacje, żeby zacząć punktować, za co punktować, troszkę wyścigu, troszkę kombinowania. Najfajniejszy motyw w tej grze jest wspólne wykonywanie akcji, czyli mamy taki jakby to pad akcji, gdzie mamy cztery kolumny i będziemy wykonywać akcje. Akcje są proste, do tego każda akcja, jeśli to nie jest dotacja, będzie nam oddziaływała na pewien segment Ameryki, są podzielone. Wtedy ci ludki będą aktywowani i z powrotem wracani. Do tego malowana przez Iana O'Toole. Autor gry jest ten sam co Czarnego Aniołka. Polecam Wam sprawdzić na B G A. Jest tryb solo, który bardzo fajnie działa. Ta gra się dosyć fajnie skaluje, choć w pełnym składzie jest najlepsza. Do tego jeśli jakiś gracz się wyłamie, żeby nie szło do gęsiego, bo jeśli nie chce nam się grać, możemy w tą grę grać gęsiego i gra będzie bardzo słaba. Korzystając z okazji, życzę Wam zdrowych, spokojnych świąt, dużo grania, dużo jedzenia, dużo spokoju w rodzinnej atmosferze. Na tą chwilę wszystko. Dzięki i do następnego.